Albrecht Hohenzollern został wybrany na króla Polski po Zygmuncie Augustie? No nie było na to za bardzo szans. No bo kto miał go poprzeć? Te resztki kalwińskiej szlachty ze wschodu? Więc nie było na to szans. Poza tym no, no trudno sobie to wyobrazić, tak? Żeby zresztą nadal to było lenno i jakoś tak nie za bardzo to, nie za bardzo to, to miałoby ręce i nogi. Natomiast gdyby to kontrfaktycznie, jak to się mówi, kontrfaktycznie przypuścić, to oczywiście byłoby super, dlatego że warto zwrócić uwagę, że Prusy są jedynym naszym przeciwnikiem geograficznym później, Brandenburgia, a Rosja i Austria są naszymi przeciwnikami ideologicznymi. To znaczy Prusy muszą nas rozbierać, a tamte nie, więc związanie się z Prusami, ale tak samo dobra byłaby Szwecja, gdyby oczywiście Zygmunt Waza nie był kretynem, który chce Szwecję odzyskać, tylko na normalnej zasadzie sojuszu by to przebiegało, no to wtedy byłoby fajnie. Także we, oczywiście, że wsparcie się o protestancki kraj, nieważne czy Prusy, czy Szwecję, byłby najlepszą opcją dla Polski, nie tylko pod względem progresywizmu, ale też pod względem i postępu w, w kraju, ale także pod względem tego, że bylibyśmy odetkani z jednej strony, mielibyśmy furtkę na zachód. Tak, oczywiście wszystko byłoby o wiele lepiej. Tylko mała na to szansa. Znacznie większa szansa byłoby, gdyby Zygmunta Wazę zamordować i jego miejsce zajął Władysław czwarty, który rozumiał politykę i gdyby mu jeszcze nikt nie doradził tych kretynizmów w Rosji, znaczy dowalić Rosji tak, ale żeby się carem tam robić, dajcie spokój, że wkurzać tylko ten, cofnąć Brzeską, trzeba by cofnąć Brzeską, bo to prawosławie zmobilizowało przeciwko nam, wprowadzić z powrotem tolerancję i, i tak dalej. To, to i, i zrobić unię personalną ze Szwecją na tej zasadzie, że Szwedzi sobie wyznają co chcą i my wyznajemy co chcemy. I, i to wtedy byłoby fajnie. To tak najlepiej. Natomiast z Brandenburgiem jest troszkę gorzej, ale no, gdyby to było możliwe, to oczywiście też by był ten sam efekt dokładnie. Także mm, mielibyśmy, związani bylibyśmy z, w taki sposób z Zachodem, że mielibyśmy kryci i te nie, niedorozwinięte kraje e, przemysłowo na wschodzie typu, typu Austria czy Rosja by nie mogły nam e, zagrozić później.